Hallo zusammen, liebe Leute, und Moinsen aus Hamburg. Dzień dobry, witam Was i pozdrawiam bardzo serdecznie z Hamburga. Heute ist Mittwoch, der sechsundzwanzigste Januar. Ich bin der Herr Hamburger. Das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und wir legen mit den Nachrichten los. Dzięki, że jesteście tutaj na tym kanale. No i zaczynamy z naszymi wiadomościami z Niemiec. Ukraine-Krise zuerst. Na początek kryzys oczywiście ukraiński. O S Z E-Beobachter abgewiesen. Putin will keine Zeugen für seinen Truppenaufmarsch, schreibt die Bild-Zeitung. Gazeta Bild pisze o tym, że Putin nie chce mieć żadnych świadków swojego marszu w kierunku Ukrainy. Wydaleni zostali obserwatorzy O S Z E, czyli Organisation für Sicherheit und Zusammenarbeit in Europa, Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie. I teraz co? Fragen über Fragen, teraz pytania nad pytaniami, czy tam jest wojsko, czy Putin nie chce, żeby to wojsko było widziane, czy może nie ma żadnego wojska i może to wszystko jest taka zasłona dymna, ściemna, nie wiadomo. E, Ukraina reaguje, ale Ukraina reaguje. E, ukrainischer Außenminister Herr Kuleba sagt, wir werden nicht zulassen, dass uns jemand Zugeständnisse aufzwingt. I minister spraw zagranicznych Ukrainy mówi, że nie dopuścimy do tego, aby ktoś narzucał nam wła-, jakieś ich własne, e, zdanie, jego własne zdanie. Und hier in diesem ganzen Kontext wird auch die deutsche Außenpolitik kommentiert und kritisiert. I w tym całym kontekście też bardzo mocno komentowana i krytykowana jest niemiecka polityka zagraniczna. E, beschämende Position, tak, taka pełna wstydu pozycja w ogóle Niemiec. Tutaj pisze prasa, die deutsche Russlandpolitik passt nicht in unsere Zeit. Niemiecka polityka prorosyjska nie pasuje do naszych czasów. Die deutsche Regierung macht einen ziemlich verwirrten Eindruck. Niemiecka, niemiecki rząd sprawia wrażenie dosyć zagubionego. No co tu dodać? Nic tu dodać. Derweil in Paris treffen sich Vertreter aus Deutschland, Frankreich, Russland und der Ukraine im sogenannten Normandie-Format zu Gesprächen über Donbass. Das alles findet auf Beraterebene statt. A tymczasem w Paryżu mamy rozmowy, tak zwany format normandzki. I tutaj mamy Niemcy, Francję, Rosję i Ukrainę i oni rozmawiają teraz o problemie Donbasu. Tutaj zapraszam Was na krótki materiał Tagesschau, proszę bardzo.
Treffen zur Ukraine-Krise. Vertreter Russlands und der Ukraine kommen heute erstmals seit Beginn der aktuellen Spannungen in Paris zusammen. An den Gesprächen auf Beraterebene im sogenannten Normandie-Format beteiligen sich auch Deutschland und Frankreich. Die Ukraine befürchtet einen Einmarsch russischer Truppen. Moskau bestreitet solche Pläne.
A krytyka niemieckiej polityki zagranicznej odbywa się także i w Niemczech. Słuchajcie, Merz, Angriff auf Scholz, katastrophale Außenpolitik. Tutaj pan Merz, czyli nowy szef partii C D U, mówi o katastrofalnej polityce zagranicznej. Auch Herr Ralf Brinkhaus als Unionsfraktionschef Sagt, in der Vergangenheit, wenn außerpolitisch was war, gab es mit Kanzlerin Merkel binnen vierundzwanzig Stunden ein Telefonat. Pan Birkhaus też mówi o tym, że w przeszłości jak coś było, to w dwadzieścia cztery godziny Merkel już dzwoniła, także a już mówiłem, mówiłem, że jeszcze się za Merkel stęsknimy. Okej, gut, äh, dann weitere Probleme in Deutschland, kolejne problemy w Niemczech, słuchajcie, Ärger um Verkürzung des Genesenenstatus. Lauterbach will Fragen nicht beantworten. Tutaj cały czas trwa, słuchajcie, konflikt, spór o to skrócenie czasu bycia ozdrowieńcem w Niemczech. Lauterbach nie chce odpowiadać na pytanie. Union will Skandalentscheidung aufklären lassen. Tutaj Unia, czyli politycy C D U i C S U chcą jakby naświetlić ten cały problem, chcą nawet zwołania jakiejś komisji śledczej, ludzie, dzieje się. Faktem jest jednak, słuchajcie, to, że die Mitgliedstaaten der Europäischen Union haben sich darauf geeinigt, dass das digitale Covid-Impfzertifikat künftig neun Monate gültig ist und Genesene sechs Monate lang keine Reisebeschränkungen fürchten müssen. Tymczasem, jak donosi tutaj Business Insider, Unia Europejska zgodziła się na to, że covidowe certyfikaty będą teraz ważne w Unii Europejskiej dziewięć miesięcy, natomiast ozdrowieńcem w Unii Europejskiej będzie się sześć miesięcy, tylko w Niemczech jest inaczej, Niemcy zawsze muszą być lepsi, tak już jest. Gut, aber scharfe Kritik auch an Corona-Extrawurst für Bundestag, ungerecht, Frechheit, unverschämt, słuchajcie, tymi epitetami tutaj też obrzucani są posłowie Bundestagu, którzy mają tą Extrawurst, czyli taką ekstra coś, wiecie, coś dodatkowego i skrócili sobie ten czas, nie, przepraszam, przedłużyli sobie czas bycia ozdrowieńcem do sześciu miesięcy. Und tutaj Spiegel. Spiegel schreibt, umstrittene Corona-Ausnahmeregelung für Genesene im Bundestag wird überdacht, czyli ten kontrowersyjny wyjątek dla posłów jeszcze będzie raz przemyślany. No a widzicie, może to nie była taka dobra tutaj propozycja i taki dobry pomysł. Okej, wir gucken mal. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kolejny temat, słuchajcie, obowiązek szczepienia, Impfpflicht. I mamy, że tak powiem, trochę zmian. Dlaczego? Słuchajcie, N D R berichtet, Sachsen Kritik an der ab Mitte März geplanten Impfpflicht für Pflegekräfte und medizinisches Personal. Der Bautzener Vizelandrat kündigte an, dass der Landkreis die Impfpflicht nicht durchsetzen wird. Mamy tutaj doniesienia N D R. N D R pisze o tym, że w Bautzen tutaj jakby wojewoda, czy wicewojewoda tamtejszy zapowiedział, że tam nie zostanie wprowadzony obowiązek szczepienia dla personelu medycznego. I uwaga, podobnie Ostsee-Zeitung, Vorpommern Greifswald wird berufsbezogene Impf-, Impfpflicht nicht durchsetzen i podobne stanowisko jest też tutaj w Vorpommern Greifswald, czyli na północnym wschodzie Niemiec. Jak donosi Ostsee-Zeitung, tam też nie zostanie to wprowadzone. I ważna to jest wiadomość, dlaczego?
Heute debattiert der Bundestag über Impfpflicht in Deutschland. Dzisiaj po raz pierwszy Bundestag zajmuje się właśnie tym tematem w ogóle, w ogóle wprowadzenia w Niemczech obowiązku szczepienia. Na ten temat tutaj zapraszam Was na e, krótki materiał Tagesschau.
Debattiert am Nachmittag über allgemeine Corona-Impfpflicht. Parteiübergreifende Überlegungen gibt es derzeit für drei Modelle. Eine Impfpflicht für alle Bürgerinnen und Bürger ab achtzehn, eine Impfpflicht für ältere Menschen und die generelle Ablehnung des Vorhabens.
No i słuchajcie, Impfpflicht bedeutet auch Folgen für die deutsche Wirtschaft. Tutaj jasne jest to, że obowiązek szczepienia się byłby związany też oczywiście ze skutkami dla niemieckiego przemysłu. O tym ostrzega tutaj Gesamtmetallpräsident i też inne oczywiście środowiska. Zobaczymy, co nam politycy tam zgotują. Gut. I F O Gesellschaftsklima hält sich überraschend auf, czyli dobre nastroje gospodarcze, dość nieoczekiwanie dobry sentyment firm, firmy są nastawione pozytywnie, chociaż sytuacja jest taka jest. Und R W E-Chef befürwortet staatlich kontrollierte Gasreserve, a szef firmy R W E, koncernu energetycznego, mówi o tym, że no dobrze by było mieć w Niemczech tutaj rezerwy gazu, które byłyby kontrolowane przez państwo. Dlaczego tak jest? Już wam cytuję, słuchajcie. Ein Großteil der Gasreserven Deutschlands lagert in einem Speicher von Gazprom in Niedersachsen. Największym takim tutaj rezerwą gazu jest magazyn taki gazowy, który jest kontrolowany przez firmę oczywiście Gazprom w chwili obecnej w Niemczech. Ok. Staatsanwaltschaft leitet Vorermittlungen gegen Stromio und Gas punkt de ein. Tutaj mamy wegen Massenkündigungen selbstverständlich. Prokuratura wszczyna tutaj postępowanie przygotowawcze przeciwko dwóm portalom. To są portale dostarczające energię. Jeden dostarcza prąd, drugi dostarcza gaz i te portale oczywiście teraz ze względu na rosnące ceny no po prostu przerwały współpracę z wieloma klientami, co jest nie do końca legalne. Ok, gut. Airlines fordern Lockerung der Corona-Reisebeschränkungen. Das ist dann Verband I A T A mit einer, mit einer Stellungnahme dazu. Äh, znacie I A T A, ten Międzynarodowy Związek Linii Lotniczych, i ten Związek Linii Lotniczych tutaj żąda już poluzowania i tego, żeby po prostu samoloty mogły normalnie latać, ponieważ od no, dobrych dwóch lat po prostu cierpi przemysł lotniczy. Umweltministerin Lemke plant Reparierbarkeitsindex, Kampf gegen Elektroschrott in Deutschland. Słuchajcie, będziemy mieli w Niemczech teraz walkę ze szrotem elektroodpadów, nie wiadomo czego jeszcze. I tutaj pani minister Lemke chce wprowadzić taki indeks naprawialności różnego rodzaju, różnego rodzaju urządzeń elektrycznych, także Powróci czas naprawy telewizorów, mikrofalówek, pralek, yy, suszarek i jeszcze innych pewnie rzeczy. Zobaczymy. V W und Bosch attackieren Tesla, Kooperation für autonomes Fahren. Słuchajcie, firmy Volkswagen i Bosch tutaj wspólnie pracują nad autonomicznymi samochodami, systemami jazdy autonomicznej. I tutaj widać, że Niemcy się rozpędzają, ponieważ niedawno mówiliśmy o tym, że właśnie też te dwie firmy, V W i Bosch, są już tak daleko, że mogą budować linie produkcyjne dla akumulatorów także dla innych firm. Także ciekawie się dzieje. Jakby nie było, Tesla ma konkurencję w Niemczech. Gut. Zinsenentscheid steht an, U S-Notenbank lässt Börsen zittern. No, na giełdach też się dzieje, wszyscy się trzęsą trochę ze strachu, ze strachu, ponieważ tu y, Fed może podnieść stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych, a wiadomo, że jak coś się dzieje w Stanach, to za chwilę dzieje się w innych krajach. Zobaczymy, jak to jest. O tych stopach procentowych no, moglibyśmy sobie długo rozmawiać, natomiast chętnie napiszcie, jeżeli jesteście w Polsce, jak to rzeczywiście w Polsce wygląda, ponieważ prasa oczywiście no, straszy, nie wiem, czy przesadza, czy są to też takie, czy jest to takie straszenie i obawy, które są uzasadnione rzeczywiście. Okej, dann. Münchner Missbrauchsgutachten: Städte in Bayern bereiten sich auf massenhafte Kirchenaustritte vor. Słuchajcie, mamy opinię dotyczącą wykorzystywania seksualnego w kościele, w kościele katolickim. Tutaj głównie chodzi też o diecezje, które są na południu Niemiec, czyli Monachium i tak dalej. I tam przygotowują się na to, że dużo ludzi, dużo ludzi po prostu w najbliższym czasie opuści kościół. Und jetzt noch Zeit. Ukraine-Krise und Polen. Polen erwartet klares Signal von Deutschland. Der polnische Vizeaußenminister Szymon Szynkowski vel Sęk hat Zweifel geäußert, ob man im Ukraine-Konflikt auf Deutschland zählen könne. I Zeit pisze o tym, że polski wiceminister spraw zagranicznych tutaj wyraził się takimi słowami, że dał do zrozumienia, że powątpiewa, czy w tym całym konflikcie ukraińskim można liczyć na Niemców. Und außerdem fordert Polen ein klares Nein zu Nord Stream zwei. No i oczywiście w dalszym ciągu Polska żąda jasnego nie, jeżeli chodzi o Nord Stream dwa. Ok, das war's für heute. To by było na tyle e, dzisiaj. Ich wünsche euch einen angenehmen, ruhigen, aber zugleich auch erfolgreichen Tag. Viele liebe Grüße von mir. Tschüss.